arhn.eu.
Cześć, ja jestem Darkarhon i czas na kolejny unboxing na żądanie. Dzisiaj naszym obiektem westchnień będzie World of Warcraft Cataclysm Collector's Edition. Edycja kolekcjonerska najnowszego, choć dość starawego już dodatku do World of Warcraft. W oczekiwaniu na Mists of Pandaria rozpakujemy sobie te oto pudło zawierające całkiem sporo gadżetów. Dokładną zawartością zajmiemy się za chwilkę. Jest to edycja europejska, sprzedawana bezpośrednio przez Blizzard, do zakupu również w wielu sklepach. W środku, na samej górze, znajduje się album The Art of World of Warcraft w twardej oprawie z papierową nakładką. Pod papierową nakładką znajduje się taki oto album. Wygląda on z przodu. Tak wygląda on z tyłu. Papierowa okładka wygląda następująco. Ra, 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 ra. Straszliwe smoczysko. Wewnątrz albumu, jak spodziewać się można, grafiki. Wiele, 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 wiele grafik. W sumie album liczy sobie 176 stron. Oczywiście, jak zwykle, kamera ma w nosie ostatnią stronę. Tak więc pokażę wam jeszcze trochę grafik i przejdziemy dalej. Jest bardzo ładnie ilustrowany, bardzo fajne wydanie. Oczywiście po Blizzardzie ciężko spodziewać się czegoś innego. Komentarze do zdjęć, oczywiście jak zwykle. Nasze światło nie bardzo chce nam pozwolić na oglądanie szczegółów. Może to i dobrze, może zachęci was to do zakupu. Okej. Bardzo podobny do albumu z StarCrafta 2. Odłóżmy go na bok. Następnie w pudełku znajdziemy również podkładkę pod myszkę. Ra, ra, ra. I kilka dodatkowych gadżetów. Przede wszystkim płytę z grą. Po zarejestrowaniu dodatku w sieci nie musimy nawet wkładać płyty. Możemy po prostu ściągnąć dodatek bezpośrednio z sieci. Powinien działać, jeśli mamy zainstalowanego Warcrafta.
To pliki kompatybilności z dodatkiem ściągają się niezależnie od tego, czy mamy dodatek, czy go nie mamy. Oprócz tego Behind the Scenes DVD. Lista znajduje się tutaj. To z lewej strony komory, z prawej strony soundtrack z Kataklizmu. Nareszcie w plastikowym pudełku. Denerwują mnie soundtracki w kopertach, albo jeszcze gorzej do ściągnięcia. Okay. Też bardzo ładne wydanie. Podoba mi się różnica w kolorze tyłu i przodu okładki. Robi tu bardzo fajny efekt, może na kamerze tego nie widać. I ostatnim punktem fizycznym są karty, zestaw kart z World of Warcraft Trading Card Game. Jest to starter pack 60-kartowy, zawierający rzadką kartę Loot i dodatkowe karty bohaterów zarówno z Hordy, jak i Alliance. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ cyfrowo w grze znajdziemy również, jeśli uda mi się tutaj podejść odpowiednio blisko i nie rozwalić mikrofonu, dostajemy zwierzątko z własnego peta Lil Deathwing oraz portrety awatarów StarCrafta 2 z postaciami z World of Warcraft. Niestety bliżej nie podejdę, stukam prosto w mikrofon, musicie wybaczyć. Tak wygląda edycja kolekcjonerska Kataklizmu. W przeciwieństwie do wydania StarCraftowego, które wyprzedało się już bardzo, bardzo dawno, ta edycja jest jeszcze ogólnie dostępna, szczególnie w sklepach, przynajmniej na terenie UK. Piętrzą się one w sklepach, więc proponuję, jeżeli jesteście zainteresowani, przeszukać sieć. Nie powinna być wcale tak droga. Myślę, że w okolicach 150 zł bezproblemowo można ją wyrwać. Tak więc właśnie prezentuje się edycja kolekcjonerska World of Warcraft Cataclysm. Obiecuję, że jeżeli pojawi się kolekcjonerka Pandarii, na pewno rozpakujemy ją dla Was również, tym razem na świeżo, gdy tylko trafi do sklepów. Dziękuję za uwagę i zapraszam zarówno do oglądania naszych materiałów, odwiedzania naszego forum, jak i sugerowanie kolejnych rozpakowań oraz materiałów. Do zobaczenia!